Już niedługo zaczynamy wyczekiwane Mistrzostwa Europy rozgrywane w Niemczech i właśnie z tego powodu jest to idealna okazja na to, żeby spróbować odpowiedzieć sobie na pytanie, kto wygra Euro. Jeżeli oglądacie kanał Czysta Piłka na bieżąco, to doskonale wiecie, że często robimy takie analizy, no i zazwyczaj udaje mi się dobrze wytypować zwycięzcę danych rozgrywek. Także zobaczymy, czy sprawdzi się to również w przypadku Mistrzostw Europy. To Euro jest szczególne z wielu powodów. Już teraz z przekonaniem można stwierdzić, że tegoroczne mistrzostwa zapiszą się w historii nie tylko ze względu na to, co czekać nas będzie na boiskach, ale chociażby dlatego, że będzie to ostatnie Euro dla kompletnych legend tego sportu. Dlatego to już nie jest tylko turniej, a wręcz koniec epoki. O tym jeszcze porozmawiamy w nadchodzących odcinkach na kanale Czysta Piłka, ale dziś właśnie skupimy się tak typowo na analizie względem tego, kto wygra Euro. Przedstawię wam moich trzech głównych faworytów oraz również poświęcimy trochę czasu na czarnego konia tego turnieju. Tak jak zawsze, to nagrywam takie odcinki, żebyście również wy w strefie komentarzy napisali swoje zdanie, kto według was wygra Euro. Dlatego strefa komentarzy należy do was, piszcie, kto wygra według was Euro i ogólnie piszcie swoje odczucia na temat nadchodzących Mistrzostw Europy. Z okazji nadchodzących meczów reprezentacji Polski na Mistrzostwach Europy rozgrywanych w Niemczech, wspólnie z S T S przygotowaliśmy dla was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub podczas rejestracji wpisując kod trzysta trzysta, możecie otrzymać aż trzysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie, że Polska wygra w dowolnym meczu fazy grupowej. Może być to mecz z Holandią, Austrią, a nawet Francją. Po prostu dowolny mecz w grupie. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeżeli zakład na zwycięstwo Polski oraz ogólnie wasz kupon wejdzie, to możecie zgarnąć dodatkowe trzysta złotych oprócz samej wygranej z kuponu. Polska w meczach towarzyskich przed Euro pokazała dobry futbol i zaliczyła dwa zwycięstwa. Naszymi rywalami w grupie na Euro będzie właśnie Holandia, Austria i Francja. Zagraliśmy dobrą piłkę, także można się spodziewać, że zrobimy jakąś niespodziankę. Link do rejestracji, regulamin i ogólnie wszystkie szczegóły znajdziecie w linkach w opisie. Co ciekawe, to akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie do zgarnięcia jest gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Pamiętajcie o kodzie trzysta trzysta i pamiętajcie, że jest to oferta skierowana tylko do pełnoletnich osób. Grajcie odpowiedzialnie. Już czternastego czerwca rusza długo wyczekiwane Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najlepsze europejskie reprezentacje zmierzą się w rywalizacji o tytuł Mistrza Europy. Rozgrywki Euro zawsze wiążą się z wielkimi oczekiwaniami. W końcu rozgrywane są raz na cztery lata, a ich poziom jest największy, jeżeli chodzi o kontynentalne rozgrywki reprezentacyjne. Aktualnie mistrzostwa będzie bronić reprezentacja Włoch. To właśnie Italia pokonała reprezentację Anglii na ostatnich mistrzostwach. Już wkrótce oczy miliony kibiców będą zwrócone na stadiony w Niemczech, gdzie każda reprezentacja, której udało się zakwalifikować do finałów, będzie walczyć o końcowy triumf. To będzie turniej pełen sportowych emocji związanych z meczami, gdzie każda bramka, każdy strzał i każdy mecz może przynieść nieprzewidywalne zwroty akcji oraz niezapomniane chwile. W końcu z tego słyną Mistrzostwa Europy. Od niesamowitych umiejętności technicznych oraz Po taktyczne majstersztyki. Euro to po prostu kwintesencja piłki nożnej na najwyższym poziomie. Kibice będą świadkami rywalizacji najlepszych piłkarzy, którzy staną przed szansą zapisania się na kartach historii. Jest teraz aktualnie wiele pytań co do nadchodzących mistrzostw Europy. Czy obrońcy tytułu zdołają utrzymać swoją pozycję? Kto zaskoczy swoją formą? Kto będzie czarnym koniem? I wiele tego typu pytań. Dlatego właśnie w oczekiwaniu na pierwszy gwizdek w meczu otwarcia chciałem podzielić się z wami moimi rozważaniami względem faworytów. Jednak zanim omówimy sytuację faworytów, to chciałem przyjrzeć się reprezentacji Austrii, która według mnie może być czarnym koniem turnieju. Reprezentacja Austrii z pewnością może być jednym z czarnych koni nadchodzących mistrzostw. Austriacka drużyna prowadzona przez trenera Ralfa Rangnicka pokazała w ostatnich latach znaczący progres, co czyni ją zespołem, który może sprawić niespodziankę na tym turnieju. Austria zakwalifikowała się do turnieju w imponującym stylu. Zajęli drugie miejsce w swojej grupie eliminacyjnej, co potwierdziło ich solidność zarówno w defensywie, jak i ofensywie. Są naprawdę wielkim zagrożeniem dla każdej drużyny, której przyjdzie się z nimi mierzyć. Bardzo dużą rolę w tym, że Austria gra tak dobrze, odegrał oczywiście Ralf Rangnick. Odgrywa kluczową rolę w budowaniu zgranej i efektownej drużyny. Jego doświadczenie oraz nowatorskie podejście mogą okazać się decydujące w rywalizacji z najmocniejszymi przeciwnikami. Austria ma wszystko, co potrzeba, by stać się czarnym koniem tego turnieju. Dyscyplina taktyczna, głód sukcesu, no i kilka indywidualności mogą sprawić, że drużyna zaskoczy wielu. Mają w swoich szeregach takich piłkarzy jak David Alaba, Marcel Sabitzer czy Arnautović. Dla Austrii nadchodzące Mistrzostwa Europy stanowią wielką okazję na osiągnięcie historycznego sukcesu. Motywacja do przełamania swoich możliwości, no i zapisania nowego rozdziału w historii austriackiej piłki nożnej jest tam naprawdę ogromna. Dlatego nadchodzące mistrzostwa mogą być świetnym polem do popisu Ralfa Rangnicka oraz reprezentantów Austrii. Jeżeli uda im się utrzymać obecną wysoką formę i wykorzystać swoje atuty, to możemy być świadkami narodzin nowej siły na europejskiej scenie piłkarskiej. Miejmy nadzieję, że tak jednak nie będzie, ponieważ reprezentacja Austrii w grupie mierzy się z Polakami. Dlatego ja bym nie miał nic przeciwko, gdyby z tego ich pięknego snu wybudziła ich kadra prowadzona przez Michała Probierza. Jak to jednak będzie, to oczywiście zobaczymy, no ale nie ma co tutaj ukrywać, że Austria naprawdę zrobiła ogromny progres i według mnie to właśnie mogą być takim czarnym koniem tego turnieju. Teraz jednak przechodząc już do moich faworytów, to musimy zacząć od reprezentacji Portugalii. Reprezentacja Portugalii wchodzi w Mistrzostwa Europy jako jeden z głównych faworytów do zdobycia tytułu. Portugalia, która ma na swoim koncie triumf z Euro dwa tysiące szesnaście, ponownie staje przed wielką szansą na zdobycie największego trofeum w europejskim futbolu. Od tamtego zwycięstwa portugalska drużyna przeszła znaczącą rewolucję, zyskując na sile i doświadczeniu, co właśnie czyni ją jeszcze bardziej groźnym przeciwnikiem. Musimy się tutaj skupić oczywiście na postaci Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, legenda portugalskiej piłki nożnej, jest gotowy na swoje ostatnie Euro. Jako kapitan, który poprowadził Portugalię do zwycięstwa w dwa tysiące szesnastym roku, Ronaldo pragnie zakończyć swoją karierę reprezentacyjną w wielkim stylu. Jego nieustająca determinacja, niebywałe umiejętności strzeleckie i ogromne doświadczenie będą kluczowe dla drużyny. Choć niestety jego kariera zbliża się do końca, to Ronaldo wciąż jest w doskonałej formie i może tam zrobić różnicę. Zrobi wszystko, co w jego mocy, żeby poprowadzić Portugalię do jeszcze jednego triumfu w Mistrzostwach Europy.
Ogólnie Portugalia pod wodzą selekcjonera Roberto Martineza prezentuje niezwykle ofensywny styl gry. Zespół Portugalii jest pełen gwiazd, takich jak Bruno Fernandes, João Felix, Cristiano Ronaldo, Bernardo Silva czy Ruben Dias. To oni stanowią o sile i równowadze drużyny. Za kreowanie akcji w dużej roli odpowiedzialny jest Fernandes, zawodnik United z niesamowitą wizją gry oraz umiejętnościami strzelania goli. Naprawdę na papierze wydaje się, że reprezentacja Portugalii jest kompletna, czy to w defensywie, czy w ofensywie. Dlatego będą na pewno wielkim zagrożeniem dla każdego przeciwnika. Portugalczycy doskonale przeszli przez eliminację, pokazując swoją determinację oraz nieustępliwość. W końcu zakwalifikowali się na Euro jako pierwsza drużyna. Ich zdolność do kontrolowania gry, szybkie kontrataki oraz nieustanna presja na przeciwnika sprawiają, że są niezwykle trudni do pokonania. Ponadto szerokość ławki rezerwowych pozwala na elastyczność oraz wprowadzanie zmian. Właśnie dlatego przez to, że Portugalia gra tak dobrą piłkę, są zagrożeniem dla każdego przeciwnika, no to postrzegam ich jako faworytów do wygrania tego turnieju. Byłaby to naprawdę niesamowita historia, gdyby na swoim ostatnim Euro Cristiano Ronaldo znowu wygrał trofeum. Ale czy tak będzie, to oczywiście się przekonamy. Moim kolejnym wielkim faworytem do wygrania jest reprezentacja Francji. Po triumfie na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące osiemnastym roku i dotarciu do finału mundialu w Katarze, drużyna prowadzona przez trenera Didiera Deschampsa ponownie ma wszelkie atuty, by sięgnąć po najważniejsze europejskie trofeum. Francuzi, znani z imponującej głębi składu oraz talentu, są gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu w drodze do zwycięstwa. Trzeba przyznać, że Francja ma naprawdę kompletną ekipę i każdy zawodnik gra tam w topowej lidze i jest ważną postacią swojego zespołu. Ich największą gwiazdą jest Kylian Mbappe, jeden z najlepszych piłkarzy na świecie. To on będzie szczególnie zmotywowany, żeby pokazać się z jak najlepszej strony przed sezonem, w którym będzie debiutował w Realu Madryt. Jego dynamiczne akcje, niebywała szybkość oraz zdolność do zdobywania kluczowych bramek mogą okazać się decydujące dla francuskiej drużyny. No bo w końcu wszyscy pamiętamy, co Kylian Mbappe robił podczas finału w Katarze. Jest to bez wątpienia zawodnik, który może zmienić losy meczu w pojedynkę. Mbappe, mając zaledwie dwadzieścia pięć lat, już teraz jest liderem zespołu, no i ma ambicje, żeby poprowadzić Les Bleus do kolejnego triumfu. No i trzeba przyznać, że naprawdę mają na to wielkie szanse. Francuska kadra jest pełna gwiazd i niestety są oni naszym grupowym rywalem. No ale dla pocieszenia mogę tutaj powiedzieć, że na przykład w meczu towarzyskim przeciwko reprezentacji Kanady, rozgrywanym we Francji, no to nie udało im się pokonać Kanadyjczyków i padł tam remis zero do zera. A przypomnę, że nawet taki remis w meczu z reprezentacją Francji dla Polski może dawać bardzo dużo względem awansu z grupy. Nie chcę tutaj za dużo spekulować, więc wróćmy tylko typowo do sytuacji Francji. Dla Francji te Mistrzostwa Europy są nie tylko okazją do zdobycia tytułu, ale także do potwierdzenia swojej dominacji na europejskiej scenie piłkarskiej. Zawsze oczekiwania względem reprezentacji Francji są bardzo wysokie, a ich fani wierzą, że razem z Kylianem Mbappe na czele Les Bleus mogą osiągnąć wszystko. To będzie na pewno dla nich bardzo wyjątkowy turniej, w którym Francja ma wszelkie szanse, żeby ponownie zapisać się w historii futbolu jako mistrzowie Europy. Są bardzo utytułowani, no i przed każdymi mistrzostwami Europy teoretycznie są postrzegani jako faworyt, no i tak samo jest i w tym przypadku. Moim trzecim faworytem jest reprezentacja Niemiec, gospodarze turnieju. Reprezentacja Niemiec wkracza w Mistrzostwa Europy z pełnym przekonaniem, że grając na własnym terenie mogą sięgnąć po najważniejsze trofeum.
Turniej rozgrywany w Niemczech to wyjątkowa okazja, by nawiązać do sukcesów z przeszłości, no i pokazać, że Die Mannschaft wciąż jest jedną z najpotężniejszych drużyn na świecie. W końcu chcą się również pokazać z lepszej strony po poprzednim nieudanym dla nich mundialu. Niemcy z takimi gwiazdami jak Joshua Kimmich, Kai Havertz, Jamal Musiala czy Antonio Rüdiger posiadają niezwykle zrównoważoną oraz utalentowaną kadrę. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o liderów, to trzeba wspomnieć o Tonim Kroosie. Tonim Kroosie, dla którego będzie to również jego ostatnie Euro. Jednak nie chcę tutaj za dużo mówić o Tonim Kroosie, ponieważ na omówienie jego sytuacji przyjdzie czas w następnym odcinku. Dużym atutem Niemców jest również to, że mogą liczyć na wsparcie tysięcy fanów, którzy będą wypełniać licznie niemieckie stadiony. Atmosfera na stadionach będzie na pewno niesamowita i będzie to dawało dużo siły reprezentantom Niemiec. W końcu ten dwunasty zawodnik może dać drużynie bardzo dużo siły w kluczowych momentach, co przełoży się na cały turniej. Jestem bardzo ciekawy, jak reprezentacja Niemiec pokaże się na tym turnieju, ale uważam, że będzie im naprawdę ciężko, jeżeli chodzi o finalny triumf. W końcu brakuje im napastnika z prawdziwego zdarzenia. No jest ten Füllkrug z Borussii, ale oczywiście dla mnie to nie jest taki napastnik, który dałby im euro. Chociaż mogę się mylić. Niemcy mają naprawdę bardzo szeroką kadrę. Prawie każdy z tych zawodników, którzy grają w podstawowym składzie, gra w topowej lidze i jest ważnym elementem swojej drużyny. No ale zresztą o tym was nie muszę przekonywać. Każdy doskonale zdaje sobie sprawę, że reprezentacja Niemiec zawsze gra dobrą piłkę, no i zwłaszcza, że będą grali u siebie, to może być dużą przewagą. Jeżeli miałbym tak spośród tych reprezentacji wybrać jedną, która finalnie wygra Euro, no to wydaje mi się, że będziemy mieli niespodziankę i tegoroczne Euro wygra reprezentacja Portugalii. A jak nie Portugalia, no to Francja, ale zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie o ofercie, którą przygotowaliśmy dla was wraz z S T S. Sprawdzajcie linki w opisie i grajcie odpowiedzialnie. Przypominam również, że oferta jest skierowana tylko i wyłącznie dla pełnoletnich widzów. Tym samym to na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Piszcie w komentarzu, kto według was wygra euro i zobaczymy, czy to się sprawdzi. Wielkie dzięki za oglądanie do końca. Słyszymy się w kolejnym odcinku na kanale Czysta Piłka, także trzymajcie się i na razie.